Szanowni Państwo, chcę z tego miejsca ogłosić po konsultacjach, które odbyliśmy z szefostwem Polskiego Komitetu Olimpijskiego, z panem ministrem sportu, jego współpracownikami, ze stroną rządową, że jest naszą ambicją i zamiarem, aby rozpocząć starania o igrzyska, letnie Igrzyska Olimpijskie w naszym kraju w roku dwa tysiące trzydziestym szóstym. Proszę Państwa, Szanowni Państwo, mamy nadzieję, jesteśmy przekonani, że do tego czasu będzie już gotowy centralny port komunikacyjny, będziemy mieli supernowoczesne wielkie lotnisko wraz z siecią połączeń także i kolejowych. Pod względem infrastrukturalnym, komunikacyjnym powinniśmy być więc absolutnie w stu procentach gotowi do przeprowadzenia tak wielkiego przedsięwzięcia. Panowie mają zaplanowane.
Jeżeli uważasz ten materiał za wartościowy i chcesz być na bieżąco, subskrybuj nasz kanał.